Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o cenach gruntów rolnych, działek budowlanych, jeżeli mówimy o miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czy te grunty, ceny gruntów będą spadały, czy będą wzrastały. Prośba oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję. I moi drodzy, zaczynajmy. Pierwsze i co najważniejsze jest oczywiście to, że popyt na działki budowlane, słuchajcie, i na jakiekolwiek nieruchomości gruntowe nie spadł. To, że ktoś ma jakieś biuro nieruchomości albo rozmawialiście z kimś, kto nie może sprzedać działki, to nie oznacza, że tak naprawdę, słuchajcie, te działki się nie sprzedają. Oczywiście, że te działki się sprzedają, tylko po prostu e, akurat nie u tej osoby, z którą rozmawiałeś, rozmawialiście. Ja przed nagraniem, słuchajcie, tego odcinka porozmawiałem z paroma osobami, które właśnie siedzą w nieruchomościach i też się tym zajmują i wygląda to różnie. Czasami się coś sprzeda, czasami nie. Wiadomo, że najlepiej w większości sprzedają się nieruchomości, gdzie, które są położone w dobrych lokalizacjach. No gorzej już, jeżeli mówimy o jakichś gruntach rolnych, gdzie tak naprawdę, słuchajcie, no nie możemy tych gruntów, nie możemy się na nich budować, nie możemy jakoś bardzo w nie inwestować, albo grunt, grunt jest takiej klasy, że nie opłaca nam się jej odralniać i potem czegokolwiek tam robić, albo w ogóle nie możemy tego odrolnić. Więc to tak wygląda. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny gruntów, bo myślę, że to też Was bardzo interesuje, tutaj wygląda to różnie. Teraz na ten moment, na koniec czerwca, bo odcinek nagrywam, natomiast ogólnie jest o lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeżeli chodzi o ceny i myślę, że przez miesiąc dużo się nie zmieni. Przez to, słuchajcie, że popyt jest na podobnym poziomie, wydaje mi się, że te ceny raczej w górę nie pójdą. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, patrząc na... Ostatnio patrzyłem, słuchajcie, na jakieś wykresy sprzed dwóch, trzech, pięciu lat, jak wyglądały ceny nieruchomości gruntowych. Faktycznie no one dużo wzrosły, ale to nie jest tak, pamiętajcie, że ceny nieruchomości wzrosły, tylko po prostu wartość pieniądza spadła, więc jeżeli ktoś sprzedawał działkę po osiemdziesiąt złotych z metra dwa lata temu czy rok, a teraz sprzedaje po sto, to nie jest tak, że on chce więcej zarobić, tylko po, to yy, niestety cena nieruchomości yy, po prostu trzyma jako taką wartość, albo właśnie stety i mi się właśnie bardziej wydaje, że stety, także cały czas polecam Wam oczywiście inwestować w nieruchomości, w grunty, yy, w grunty rolne lub działki budowlane. Dlaczego, słuchajcie, lepiej moim zdaniem inwestować, bo to też mnie pytaliście, w grunty rolne, a nie w działki budowlane, ze względu, słuchajcie, na to, oczywiście nie ma reguły, że grunty rolne są niedoszacowane. Jeżeli chodzi o grunty rolne, tak naprawdę w większości, moi drodzy, trzeba sobie powiedzieć jasno, że ludzie są niezainteresowani takimi gruntami, ponieważ muszą poświęcić dużo czasu, żeby to odrolnić, poprowadzić media, może czasami nie ma drogi, trzeba drogę utwardzić, czasami to jest Teren jakiś zalesiony, więc bardzo dużo, słuchajcie, czasu zajmuje zajęcie się tym wszystkim. Po prostu inwestorom nie chce się tego robić. I co inwestorzy robią? No po prostu szukają jakichś działek, które już mają uregulowany i system prawny, i mają uregulowane, słuchajcie, kwestie związane z warunkami zabudowy, czy z miejscowym planem, są podciągnięte media, może być droga utwardzona, albo jeszcze nie jest, ale już są wytyczone granice, a często, słuchajcie, te działki rolne czasami leżą gdzieś tam odłogiem, oczywiście mogą być i w dobrych lokalizacjach, ale czasami nie ma tych granic jeszcze, jedna leży obok drugich, drugiej, yy, trzeba dzwonić po geodetę, trzeba się tym zajmować. Słuchajcie, no niby to nic dla takiego inwestora, ponieważ on czeka lat dwa, trzy, pięć, zanim w ogóle cokolwiek postawi, no ale trzeba mieć to z tyłu głowy, że to też jakiś tam jest koszt, a ktoś wolałby na przykład wejść na gotowe. To dlatego tak popularne są szczególnie te domy, które, do których już się wprowadzamy, no nazwijmy to tak, i tylko wyłącznie musimy dokupywać meble. I, I tak naprawdę mamy już ściany, mamy już sufit, mamy drzwi, no po prostu mamy, słuchajcie, wszystko zrobione w stanie surowym, zamkniętym bardzo często, albo już w stanie deweloperskim. Więc teraz tak, jeżeli, słuchajcie, chodzi o te działki, to myślę, i to też nie wiem, jak to będzie, bo nie mam szklanej kuli, ciężko mi jest przewidzieć, natomiast myślę, że w perspektywie, słuchajcie, miesiąca, dwóch ten boom się nie zatrzyma. Teraz są wakacje, a wierzcie mi, że nawet rozmawiając z ludźmi, którzy siedzą w nieruchomościach, mówią jasno, że zrobiło się ciepło, ludzie chcą inwestować, ludzie chcą się rozwijać, chcą budować, oczywiście nie wszyscy, ale część chce to robić. I dlatego moim zdaniem też te, słuchajcie, grunty, jeżeli chodzi właśnie głównie o grunty rolne czy działki budowlane, one się sprzedawać będą. Grunty rolne już tak nieczęsto się sprzedają, natomiast jeżeli chodzi o działki budowlane, słuchajcie, to one cały czas się sprzedają, szczególnie jeżeli te działki są w dobrych lokalizacjach. Są ludzie, którzy naprawdę mają pieniądze i oni po prostu te grunty sprzedają. Oni te grunty kupują. Jak to wygląda? Bardzo często te nieruchomości, tak samo jak może wiecie w przypadku mieszkań, są kupowane za gotówkę. Są to klienci gotówkowi, także ludzie już, którzy jakiś tam kapitał mają, czy mają swoje firmy i oni takie nieruchomości kupują. Rzadziej kupują oczywiście ludzie, którzy muszą wziąć duży kredyt i, i, i zadłużyć się na wiele lat, żeby po prostu taką nieruchomość zakupić. Więc faktycznie często to kupują, słuchajcie, właśnie inwestorzy lub ludzie, którzy no po prostu chcą gdzieś zakumulować kapitał, nie po to nawet, żeby zaraz tą działkę sprzedać, ale po to, żeby gdzieś ten kapitał wrzucić. Nie chcą inwestować w mieszkania, teraz stopy zwrotu są takie, jakie są, wolą sobie kupić na przykład taką nieruchomość rolną albo właśnie działkę budowlaną, bo liczą na to, że z biegiem czasu, z miesiąca na miesiąc po prostu będzie im, będzie im lepiej, będą zarabia-, będą w stanie to sprzedać i będą w stanie może jeszcze na tym jako tako zarobić, a na pewno nie stracą. To tak samo, słuchajcie, jest trochę obecnie w dzisiejszych czasach jak z ze złotem. Jeżeli kupujemy złoto na ten moment, to lokujemy gdzieś, słuchajcie, pieniądze. I tu nie chodzi o to, że my mamy na tym złocie zarobić, tylko chodzi o to, żebyśmy przetrzymali gdzieś ten kapitał. Podobnie ludzie teraz robią z ziemią. Co jest w ziemi najważniejsze i to Wam będę cały czas powtarzał, to jest oczywiście lokalizacja. Jeżeli lokalizacja jest, moi drodzy, dobra, to tak naprawdę nieruchomość też będzie dobra. Nawet jak tam są, słuchajcie, jakieś dziury, nawet jak do końca nie ma wyznaczonych granic, nawet jeżeli to jest jakiś teren lesisty, ale jeżeli to jest naprawdę dobra lokalizacja, to wolałbym taki grunt niż, słuchajcie, ładny, wygładzony teren, gdzie nie ma żadnych drzew, gdzie nawet są wyznaczone granice, ale leży gdzieś w szczerym polu między jednym lasem a drugim i do jakiegoś pierwszego zabudowania mamy ileś yy, czasami kilometrów, a, a czasami to po prostu metrów, więc tutaj no raczej ja Wam powiem szczerze, że w takiej, taką nieruchomością w ogóle bym się nie zainteresował. Podsumowując, jeżeli chodzi o yy, ceny nieruchomości, ceny nieruchomości rolnych, uważam, słuchajcie, że będą one na podobnym poziomie. Jeżeli trochę wzrosną, to przez to, że pieniądz się upłynnia, a nie przez to, że yy, faktycznie one yy, wzrastają na wartości. Ale wydaje mi się, że jeżeli macie jakiś kapitał, słuchajcie, to lepiej ten kapitał wydać, jeżeli się zastanawiacie w ogóle nad nieruchomościami, lepiej wydać w nieruchomości, słuchajcie, niż żeby to leżało na koncie, bo po prostu wy te pieniądze tracicie z miesiąca na miesiąc, a z roku na rok to już wam nawet nie wspomnę, bo to już na pewno tracicie. Często piszecie, że trzymacie na jakichś kontach oszczędnościowych czy na lokacie, słuchajcie, jak lokata jest nie wiem ile, ale jest na przykład pięć, a inflacja jest dwanaście, to o czym my w ogóle rozmawiamy, więc wydaje mi się, że jakby no nie ma, nie ma co dłużej tego ciągnąć, wiecie jak jest. Jeżeli oczywiście jakieś pytania są, coś byście chcieli wiedzieć, to piszcie. Ja Wam mówię, jak to wygląda generalnie teraz, no dużo się, dużo się nie zmieniło, wygląda podobnie, słuchajcie, jak w miesiącu czerwcu. Nie mamy żadnych skoków, może i dobrze na razie. Zobaczymy, co będzie dalej, co, co nam się szykuje. Też część ludzi no nie chce tutaj w Polsce inwestować, bo widzi, co się dzieje powiedzmy na wschodzie. Niektórzy ludzie są, panicznie się boją, niektórzy w ogóle się nie boją. To już zostawiam Wam, jakie Wy macie zdanie, no ale generalnie raczej te nieruchomości i cena tych nieruchomości, wartość w miesiącu lipcu będzie podobna. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia. Cześć.